Dobra, czyli to jest tak. To out. Tibia. Możemy sobie zmienić nazwę na przykładowo na Orsza Banda. I tak, jak chcecie, możemy popodmieniać swoje pliki z grafikami. Ja tam nawet jakieś mam. Pokażę Wam jak. Jak. Po prostu podmieniamy dat, SPR i PIC. SPR to są sprite'y, PIC to jest picture, czyli wszystkie te zdjęcia, tło i tak dalej. I dat to są w layoutie te wszystkie itemki, no znaczy nie itemki, te minimapę i tak dalej. Więc teraz to podmieniamy. F, T, B, tu, tu i tutaj mam jakieś. I zobaczmy, co tu się urodziło. I mam zmienione tło. I również tutaj ten klient bez problemu. Wojtek, Wojtek. Wszystko powinno działać bez żadnych debugów. Dobra.